Mmm, ale seksiak. Kurwa. Brałbym cię jak z jointa mapę.
Dobrze jest? A nagrywa się?
No kurwa. Nie. Taki kurwa F P S teraz trochę taki.
Ale kurwa śmieszne.
<laughs> No tak.
Nagrywa się czy nie? Tak?
Tak.
Dobra, ej, lecimy. Dobra, kurwa.
Robimy telefon.
Dobra, Jezu, wiem co mam powiedzieć, to ja jestem, kurwa, tym, prowadzącym ten show. Gówniany, nieśmieszny. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Haju, to jest kolejny filmik na naszym zajebistym kanale, a dzisiaj będziemy dzwonić...
A
Lecimy. Dobra, kurwa, dobra, Jezu, wiem co mam powiedzieć, to ja jestem, kurwa, tym, prowadzącym ten show.
robimy telefon.
Gówniany, nieśmieszny. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Haju, to jest kolejny filmik na naszym zajebistym kanale, a dzisiaj będziemy dzwonić do widzów, mam tylko trzy numery, ponieważ troszeczkę się spieszyłem. No i zadzwonimy do trzech osób, bodajże są to dwie dziewczyny, jeden chłopak, lecimy. Jak ona się nazywa?
Julia.
Julia.
Słucham.
Halo, Julia?
Tak.
Tak? Witam cię bardzo serdecznie. No powiedz coś, no ej, kurwa. Psujesz mi show! <laughs> Julia, nie odchodź. Mam do ciebie pytanie ważne.
No. No.
No to słuchaj mnie bardzo uważnie i no. Stoi baran, polski baran na granicy polsko-czeskiej. Czyje będzie mleko?
Barana.
Kurwa, baran nie daje mleka. Dobra, to jeszcze raz, ostatnie taką masz drugą szansę.
Ale z kim ja rozmawiam?
Taki youtuber
Co?
Dobra.
sławny.
Wiem, poznałam, poznałam.
Tak. Mm. Za, za mój hajs baluje.
Pewnie. Ej, no bo teraz się tak głupio poczułem trochę. Ja to pierdolę, a ona nie wie, z kim w ogóle gada.
Cześć Rafał, cześć Rafał.
A jeszcze ja.
Jeszcze Dawid jest.
Ej, no to ej, ale weźcie, zadajcie jeszcze raz, bo się ośmieszę w internetach.
Dobra, jest
<laughs>
A, to, to wytnie się.
dobrze. A wiesz, jaki on ma głupi ryj na nagraniu?
Dobra, cicho. Masz ten, jeszcze drugie pytanie, okej?
Dobrze.
Yy, jak wita się dwóch papieży?
Nie ma dwóch papieży.
O kurwa, brawo. No to, to wygrałaś talon na Dawida i balon.
O nie.
<laughs> Nie no, kurde, ogólnie jeżeli masz do mnie jakieś pytanie, to możesz zadać, albo możesz kogoś pozdrowić, tam nie wiem, no. Masz pytanie jakieś?
No oczywiście, że mam pytanie.
No to słucham.
Głównie, czy znajdziesz się kiedyś tam w Lublinie, okolicach, coś takiego?
O kurwa, gdzie jest Lublin?
Blue.
Eee...
Na dole gdzieś?
Koniec Polski, tak jakby. Tak, to jest gdzieś przy dole.
No to, to, to już kurwa pojechałem. <laughs> Ja koło Gdańska mieszkam.
Kurwa, sprawdzaj, ile bilet kosztuje.
Wiem, wiem. Dobra.
Dobra, to w sumie...
To...
Mm, chcesz kogoś pozdrowić, bo tu się w sumie śpieszę.
To ja pozdrawiam moją rodzinę, <laughs> mamę, tatę.
No, standardowo.
Nie no. Klasę oczywiście pozdrawiam, bo przed chwilą z niej byłam. No i dziękuję, że zadzwoniłeś.
No.
Również pozdrawiam i pozdrawiam kolegę.
Dzięki!
No, no to, to tyle z mojej strony. Dziękuję, że wzięłaś udział w tym jakże zajebistym filmie. Do zobaczenia, może jeszcze kiedyś porozmawiamy.